Okap kuchenny Tenerio marki Globalo to styl i funkcjonalność w jednym. Doskonale nadaje się do kuchni, w których stawia się na niezawodność i prostotę. Okap wykonany jest z wysokiej jakości stali nierdzewnej oraz giętej na boki hartowanej szyby, dzięki czemu z powodzeniem może stać się efektownym dopełnieniem każdej kuchennej aranżacji. Halogeny doskonale rozjaśnią płytę kuchenną, a także mogą stanowić ciekawy element oświetlenia kuchni. Regulowany komin umożliwia idealne dopasowanie okapu do wysokości każdego kuchennego wnętrza. Wyjątkowo cichą i efektywną pracę urządzenia zapewnia zastosowanie innowacyjnej technologii wyciągu oparów. Już dziś możesz cieszyć się komfortem ciszy w kuchni bez rezygnowania ze skutecznego pochłaniania zapachów. Dźwięk pracy okapu porównywalny jest z delikatnym szumem letniego wiatru i każdorazowo dostarczy przyjemności z jego użytkowania. Zanim wyobrazisz sobie okap Tenerio na twojej kuchennej ścianie, zwróć uwagę na jego nowoczesne dotykowe sterowanie. Poprzez delikatne dotknięcie opuszkiem palca wybranego piktogramu możesz z łatwością sterować pracą okapu oraz jego funkcjami. Czujnik zabrudzenia filtrów aluminiowych będzie Cię informował o konieczności ich czyszczenia. Okap został wyposażony także w funkcję timera. Po przyrządzeniu ulubionej potrawy możesz się zrelaksować, a okap jeszcze przez 15 minut swojej cichej pracy będzie skutecznie oczyszczał powietrze, po czym automatycznie się wyłączy. Jak każdy okap marki Globalo, Tenerio może pracować w dwóch systemach – wyciągu oraz pochłaniacza. Do pracy w trybie pochłaniacza stosowane są filtry węglowe, które możesz samodzielnie założyć za pomocą jednego kliknięcia. Zastosowanie wysokiej jakości wielowarstwowych filtrów aluminiowych gwarantuje skuteczne wyłapywanie cząstek tłuszczu. Filtry aluminiowe służą do wielokrotnego użytku i można je myć ręcznie lub w zmywarce. Okap Tenerio to styl i funkcjonalność w Twojej kuchni.